Pewnego zimowego poranka wataha wilków wędrowała przez skute lodem lasy, szukając pożywienia. Śnieg skrzypiał pod łapami, a wiatr niósł ze sobą zapachy z daleka. Nagle najmłodszy z wilków zatrzymał się i uniósł nos do góry. Tam coś jest, powiedział. Pachnie psem. Pod krzakiem, półprzysypany śniegiem, leżał ranny, wychudzony pies. Jego sierść była zmierzwiona, boki zapadnięte, a oddech ledwo wyczuwalny. Otworzył na moment oczy, próbując zrozumieć, kto nad nim stoi. Wilki zawarczały niepewnie. Pies był kimś obcym, kimś, kto pachniał człowiekiem, kimś, kogo nigdy nie uważali za swojego. Wtedy przywódca watachy podszedł bliżej. Był stary, mądry i znał wiele historii. Nie lubimy psów, powiedział cicho. Jesteście sługami ludzi, ale nie jesteś teraz naszym wrogiem. Teraz po prostu potrzebujesz pomocy. Zamiast odejść, wilki otoczyły psa. Przyniosły mu resztki jedzenia, ogrzały go swoim ciepłem. Przez wiele dni doglądały go, aż powoli zaczął odzyskiwać siły. Z czasem pies zaczął poruszać się razem z watachą. Choć nie miał instynktu wilka, starał się być przydatny. Tropił, szczekał, ostrzegał. Robił wszystko, co mógł, by odpłacić za ocalenie. A wilki, widząc jego starania, zaczęły nazywać go bratem. Dziękuję wam, mówił pies codziennie. Nigdy tego nie zapomnę. Nigdy. Minęły tygodnie. Nadciągnęła prawdziwa zima, ciemna, głodna i bezlitosna. Śnieg przykrył wszystko. Polowanie stawało się coraz trudniejsze, a wilki coraz bardziej głodne i zdesperowane. Którejś nocy, gdy mróz wgryzał się aż do kości, wataha siedziała w ciszy pod oszronionymi drzewami. Pies leżał przy nich, śpiąc niespokojnie. Nagle przywódca wstał. Jego wzrok był smutny, ale twardy. Spojrzał na psa i powiedział: Wybacz, bracie, ale nie jesteś wilkiem. W tej samej chwili wataha rzuciła się na niego. I choć pies próbował walczyć, uciec, błagać, był sam. Nie był jednym z nich. Nigdy nie był. Przypowieść ta nie mówi o psach ani wilkach. Mówi o tym, że nie wszędzie, gdzie znajdziesz ciepło, znajdziesz dom. Nie wszędzie, gdzie słyszysz słowo brat, kryje się prawdziwa więź. Czasem różnice, których nie widać w spokoju, stają się wyrokiem w czasie próby.